Od co najmniej kilku miesięcy, przede wszystkim na YouTubie, będącym największą globalną platformą wideo, można zaobserwować pewien trend związany z Polską. Pojawia się coraz więcej treści na temat naszego państwa, z których zdecydowana większość wpisuje się w bardzo podobny schemat. Jak ludzie z zagranicy widzą i opisują Polskę? Czy ma to jakiekolwiek znaczenie? Jak można to wykorzystać? Serdecznie zapraszam Was na materiał. Na początku pozwólcie, że zachęcę Was do tego, żebyście korzystali z produktów firmy X T B, która jest partnerem kanału Polityka Zagraniczna. Oczywiście wyłącznie jeśli jesteście zainteresowani inwestowaniem bądź tym, co dzieje się w światowej gospodarce. Link zarówno do platformy, jak i do analiz ekspertów firmy X T B znajdziecie w opisie tego filmu. Pamiętajcie, że inwestowanie to nie jest zabawa i że wiąże się to z ryzykiem, no ale jeżeli chcecie się spróbować, jeżeli chcecie spróbować inwestowania, zachęcam do korzystania właśnie z tejże platformy. A przechodząc już do materiału, na początek wątek może poboczny, ale wydaje mi się istotny, warty odnotowania. Defilada wojskowa z piętnastego sierpnia. To było wydarzenie głośne w Polsce, ale też chyba bez przesady. Może dlatego, że odbyło się w szczycie sezonu urlopowego, kiedy działania i myśli Polaków koncentrują się raczej na mniej poważnych kwestiach, a może to tylko moje błędne wrażenie. W każdym razie warto dziś do tejże defilady wrócić, by odnotować, że pod bardzo wieloma szerokościami geograficznymi okazała się ona być prawdziwym internetowym viralem, to znaczy materiały z defilady były oglądane przez grube setki tysięcy osób na całym świecie. Weźmy tu pod uwagę samego YouTube'a. Na tej platformie materiały na temat parady uzyskały łącznie miliony wyświetleń. Samo Deutsche Welle siedemset pięćdziesiąt tysięcy, Piąty Kanał milion sześćset tysięcy, Voice of America czterysta pięćdziesiąt tysięcy, Al Jazeera sto dwadzieścia, Independent sto dziewięćdziesiąt, C N N trzysta trzydzieści i dziesiątki innych ośrodków medialnych aż po Hindustan Times. A mówimy tylko o materiałach z jednej platformy bez opracowań w innych językach niż angielski. Zatem jeśli jednym z celów defilady było wysłanie czytelnego sygnału w świat, to trzeba przyznać, że się udało. Taka defilada to w znacznej części właśnie przedstawienie, budowanie wizerunku. W tym wypadku ten efekt zewnętrzny mógł być nawet silniejszy niż ten wewnętrzny. Aż prosi się o poważne badanie medioznawcze na ten temat, zbadać szerokość dotarcia, wywołany efekt oraz mechanizmy, które stały za tym, że te treści tak dobrze się oglądały. Choć inna sprawa, że ciężko może być powtórzyć ten efekt, bo w całość wpisuje się w znacznie szerszy trend właśnie wzrostu popularności haseł związanych z Polską na platformach społecznościowych, w tym tutaj przede wszystkim wezmę pod uwagę YouTube.
Pokażę Wam kilka przykładów, ale tak naprawdę nie chodzi mi tutaj o jakiś, jakiś konkretny film. Chodzi mi o szerszy fenomen, chodzi mi o szersze zjawisko. Wielkie plany zakupowe polskiej armii przyciągają uwagę, a ponieważ generalnie YouTube mocno zmilitaryzował się w ostatnich kilkunastu miesiącach, takie treści przyciągają jeszcze większą liczbę odbiorców niż zazwyczaj. Bez przesady można powiedzieć, że materiałów na temat Polski, które osiągnęły wyniki na poziomie setek tysięcy wyświetleń, są dziesiątki. The Military Show i film, na którego miniaturce potężna Polska staje naprzeciw słabej Rosji, to dobry przykład na to, że znaczna część z tych treści bazuje na, ujmując to eufemistycznie, mocno podkoloryzowanej wersji rzeczywistości. Milion trzysta tysięcy wyświetleń. Polską armię opisuje się tu jako w pełni ukompletowaną, doskonale wyposażoną i świetnie wyszkoloną, budzącą strach. W zdecydowanej większości zagranicznych opracowań polskich planów zakupowych wszystkie zapowiedzi traktuje się tak, jakby cały ten sprzęt był już na miejscu. Wzmianki o tym, że wszystko trzeba sfinansować, jeśli się pojawiają, to raczej na marginesie. W linkach w opisie filmu znajdziecie wiele przykładów, ale tak naprawdę polecam Wam po obejrzeniu tego materiału kliknąć w dowolny link i iść za tym, co YouTube będzie dalej Wam podpowiadał. Tych filmów jest znacznie więcej i nie chodzi mi o to, by omawiać jakikolwiek konkretny film, ale o to, by wydobyć z nich wszystkich jakiś wspólny mianownik, jakiś schemat, jakiś sposób opowiadania o Polsce. Zostańcie z tym filmem dłużej, a mam nadzieję, że stanie się to jasne. Ta moda na Polskę polega w znacznej mierze na pokazywaniu naszego państwa w bardzo pozytywnym świetle. To jest w przytłaczającej większości historia sukcesu. Bardzo często, mówiąc kolokwialnie, mocno przegięta historia sukcesu. W tym filmie obejrzanym przez milion trzysta tysięcy osób Polska staje się wręcz europejską superpotęgą. I takie określenia to nie jest wyjątek, one są nagminne. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że to też jest efekt platformy, która uwielbia takie określenia w tytułach. Świetnie się klikają, ale jednocześnie ten bardzo często pojawiający się motyw pokazuje pewien sposób opowiadania o Polsce. Otóż często nie występuje tu stopień pośredni. Polska była biedna i staje się nieumiarkowanie zamożna, czy nawet silna, ale często od razu potężna. Nieprawdopodobną karierę robi to brytyjskie porównanie, które przytoczyłem Wam tutaj w programie już wiele miesięcy temu, czyli to, że Brytyjczycy pokazują wykresy, z których wynika, że Polska dogoni ich, jeśli chodzi o P K B na głowę, oczywiście liczone w parytecie siły nabywczej. I podobnie jak w przypadku, gdy ja mówiłem o pojawieniu się tego porównania w Wielkiej Brytanii, inni autorzy też czasami wskazują na to, że to wyłącznie przy zachowaniu trendów z poprzedniej dekady, że bardzo ciężko to dokładnie przewidzieć, że to w parytecie siły nabywczej pieniądza i że kolejne dekady niekoniecznie muszą być odbiciami tych poprzednich, ale mimo wszystko wykresy pobudzają wyobraźnię. A część treści tego istotnego kontekstu w ogóle nie dodaje, stwierdzając tylko, że Polacy będą bogatsi od Brytyjczyków, koniec kropka. Cóż, to naprawdę nie będzie takie proste.
Zanim przejdziemy do kwestii najważniejszej dla tego materiału, warto by być uczciwym dodać, że oczywiście wiele treści podkreśla, że nie jest tak kolorowo, że są problemy, że są bariery rozwojowe, które mogą sprawić, że Polska jednak nie stanie się mega, super, hiper potęgą już wkrótce. Polska nie wyrwała się jeszcze z pułapki średniego rozwoju. Dynamiczny wzrost oparty jest w wielkiej mierze na obecności zagranicznych firm. Polskie marki wysoce zaawansowane technologicznie to rzadkość. Konflikt z Unią nie pozwala na to, by sukces gospodarczy przełożył się na sukces polityczny. Mamy problem z demografią czy potężnym konfliktem wewnętrznym, a wydatki na zbrojenia będą trudne do udźwignięcia. No dobrze, ale czy z tego, że Polska całkiem nieźle trenduje ostatnio na YouTubie, można wyciągać jakiekolwiek daleko idące wnioski? Otóż po pierwsze myślę, że warto zachować to, co treści na temat Polski bardzo często gubią, czyli balans, jakikolwiek, jakąkolwiek równowagę. Otóż to świetnie przecież, że o Polsce mówi się więcej i to z perspektywy, która była nieobecna, z punktu widzenia, z jakiego nie patrzyło się na Polskę. To świetnie, że więcej mówi się o polskiej historii, to bardzo dobrze, że mówi się o wzroście znaczenia gospodarczego i politycznego naszego państwa. Trudno oceniać to negatywnie. No ale mocarstwo, superpotęga, czy moje zdecydowanie no, ulubione określenie, które usłyszałem w jednym z filmów, militarny hegemon Europy, to oczywiście jest gruba przesada. To może tego się miło słucha, to może poprawić humor, ale raczej, ale raczej nic więcej. Jednak w tym wszystkim, w całym tym fenomenie jest coś, co można, wydaje mi się, co może znaleźć praktyczne zastosowanie w polityce informacyjnej polskiego państwa. Otóż jest ewidentne zapotrzebowanie na treści związane z Polską, które wpisują się w pewien archetypiczny sposób narracji. Ludzie tak naprawdę uwielbiają, gdy opowiada im się tę samą historię w kółko, tylko za każdym razem nieco inaczej i polska najnowsza historia doskonale się do tego nadaje. Już tłumaczę, o co mi chodzi. Otóż niemal każdy z tych filmów, wyjmując te, które na przykład dotyczyły samej defilady w oczywisty sposób, ale te treści, które dotyczą generalnie Polski, za każdym razem to, co ewidentnie jest narracyjnie niezwykle pociągające, to jest pokazanie tego sukcesu na tle tragicznej przeszłości. Zawsze wskazuje się na wojnę, komunę, biedę, zacofanie, by pokazać właśnie, jak Polska odradza się z popiołów. Nie zawsze ta historia pokazywana jest w sposób rzetelny. Na przykład tutaj napaść nazistowskich Niemiec i Związku Sowieckiego przedstawiony jest za pomocą mapy współczesnej Polski i takich drobiazgów jest znacznie, znacznie więcej. Ale generalnie to, co warto zauważyć, to fakt, że polska martyrologia, cierpienie, bieda, wojna, to, że nas Niemcy z Rosjanami gnębili, to może być ważny i przyciągający uwagę, ale tylko wstęp. Wstęp do historii sukcesu, wstęp do współczesności.
Biedna, zacofana, ciemiężona przez sąsiadów, odniosła sukces gospodarczy, bogaci się i zbroi. Prosta, liniowa historia awansu. Im gorzej było na początku, tym z większą satysfakcją ogląda się wyniesienie na nową pozycję. Widzieliście tą historię setki razy. To jest Kopciuszek, to jest brzydkie kaczątko, to jest mocno biblijny motyw, nawiązując do ostatniego, niedawnego odcinka o Adamie Mickiewiczu, Polska Chrystusem Narodów. Tylko Adam, żyjąc w zupełnie innej epoce, stawiał jeszcze nacisk właśnie na to cierpienie. A przecież to, co jest najbardziej pociągające w historii Chrystusa, to nie sama śmierć, a zmartwychwstanie. I ten motyw bycia ciemiężonym, bycia poniewieranym, by odrodzić się, zająć nową pozycję i często odegrać się na tych, którzy nas ciemiężyli, to jest historia, którą widzieliście dziesiątki, jeśli nie setki razy, pod różnymi postaciami. To jest historia, którą ludzie uwielbiają opowiadać sobie na okrągło. To jest historia typowa, ale właśnie dlatego, że jest typowa, ludzie uwielbiają jej słuchać. W przypadku Polski ta opowieść okazyjnie jest rozbudowywana o kolejny dziejowy zakręt, czyli o pierwszą Rzeczpospolitą. Choć to już nie w każdym przypadku. Wówczas narracja potęga, upadek, odrodzenie zyskuje szerszy kontekst, w pewien sposób uzasadniający obecny proces. Ale to już didaskalia do tego głównego wątku odrodzenia. Czy ta opowieść jest w ogóle prawdziwa? Oczywiście, że rzeczywistość jest znacznie bardziej skomplikowana, ale nie o to mi dziś chodzi. Nie chodzi mi o to, by to dziś oceniać. To nie film o tym, czy Polska to kraina sukcesu, a materiał o tym, jak opisują nasze państwo treści powstałe za granicą w ciągu ostatnich miesięcy i co z tym możemy zrobić. To materiał o tym, jaka forma opowieści o Polsce jest atrakcyjna z punktu widzenia zewnętrznego odbiorcy, a taka opowieść zawsze musi być pełna uogólnień, zawsze musi iść na skróty. I to, co dziś przyciąga uwagę zewnętrznego odbiorcy, to jest zdecydowanie polski sukces. Nawet wyolbrzymiony polski sukces, on może być pokazany na tle tragicznej przeszłości. On optymalnie, optymalnie jest, jeśli jest pokazany na tle właśnie tragicznej przeszłości, ale to nie tragiczna przeszłość jest głównym bohaterem opowieści o Polsce, a właśnie tenże sukces. No i czy my właśnie w ten sposób opowiadamy o sobie światu, czy może jednak zupełnie na odwrót rozkładamy te akcenty? Kilka stuleci pełnych zdarzeń absolutnie tragicznych, w połączeniu z tym, że o wielu przez lata nie można było swobodnie mówić, zaowocowały nowym wybuchem martyrologii, będącej kontynuacją bardzo głęboko zakorzenionych w nas samych nawyków. Od produkcji niezależnych po akcje informacyjne w ten czy w inny sposób organizowane przez państwo albo przez nie finansowane, do dziś dotyczą niemal wyłącznie tejże właśnie tragicznej przeszłości. Nie chodzi oczywiście, by zupełnie się od niej odciąć, udawać, że jej nie ma, przestać upamiętniać tragedię i nie walczyć o pamięć o nich za granicą. Ale czy nie czas, by przeszłość stała się tylko wstępem do opowieści o polskiej teraźniejszości? Pozycja ofiary, nawet jeśli jest uzasadniona i nawet jeśli jest wygodna również z politycznego punktu widzenia, może bardzo szybko stać się ograniczeniem, które sami na swój rozwój i sami na sposób postrzegania Polski na świecie nakładamy.
Nie chodzi mi jeszcze raz o to, byśmy odcinali się od przeszłości, ale gdybyśmy co najmniej tyle samo wysiłku wkładali w promowanie polskich sukcesów, ile wkładamy w przypominanie każdemu na świecie o tym, że no tak, no byliśmy podbici, mordowani, gwałceni i że generalnie nie szanowano nas przez dziesiątki lat historii, gdybyśmy co najmniej tyle samo wysiłku wkładali w opowieść o polskim sukcesie, to myślę, że marka Polski mogłaby tylko na tym zyskać. Zupełnie osobną kwestią, którą warto poruszyć na sam koniec, jest sekcja komentarzy. Zresztą i Was zachęcam do tego, żebyście dzielili się swoją opinią na temat zarówno tego filmu, jak i szerzej, szerzej omawianego zjawiska. Jeżeli mówimy o filmach, które osiągają zasięgi typu set tysięcy, ponad milionowe zasięgi, no to i sekcja komentarzy zawiera tysiące wpisów. I to w przytłaczającej większości są wpisy jednoznacznie pozytywne na temat właśnie Polski. I czy można z tego wyciągać jakiekolwiek daleko idące wnioski? No pewnie nie. Ale pomyślcie o tym w ten sposób, że militaryzacja jakiegoś państwa, to, że jakieś państwo kupuje tysiąc, tysiąc czołgów planuje kupić i setki wyrzutni rakiet i tak dalej, i tak dalej, to nie zawsze wz-, powinno wzbudzać, obiektywnie rzecz biorąc, to nie zawsze wzbu-, wzbudza jednoznacznie pozytywne komentarze. To jest również w pewien sposób wyjątkowe, że na polskie zbrojenia całe nasze otoczenie patrzy w sposób wyjątkowo przychylny. No dobrze, ale czy całe to zjawisko, które starałem się Wam dzisiaj opisać, ma jakiekolwiek realne znaczenie? Czy to jest cokolwiek więcej jak tylko ciekawostka? Otóż w krótkim horyzoncie zdarzeń to nie ma żadnego znaczenia. W krótkim horyzoncie zdarzeń to, co tam dziesięć czy piętnaście filmów na YouTubie mówi na temat Polski, nie ma żadnego przełożenia na temat, na rzeczywistość polityczną czy gospodarczą naszego państwa. Oczywiście, że nie. Ale z szerszego punktu widzenia i w dłuższym horyzoncie, to jak postrzegane jest dane państwo, to jaka jest marka danego państwa, to z czym kojarzy się dane państwo, może mieć realne przełożenie na prestiż, na wpływowość, jak również na gospodarkę danego państwa od turystyki po możliwe inwestycje. To, z czym kojarzyć będzie się Polska w przyszłości, będzie miało znaczenie. I jeżeli ludziom z zagranicy dziś kojarzy się z wielkim sukcesem, to świetnie. Może zamiast skupić się na tym, by przypominać wszystkim na całym świecie, że Polska była podbita, ciemiężona i że była generalnie podległa, może wykorzystajmy to, może jedźmy na tej fali, nawet jeżeli jest to fala czasami zdecydowanie na wyrost. Mówiłem do Was z militarnego, jako mieszkaniec militarnego hegemona Europy. Serdecznie dziękując Wam dzisiaj już za uwagę. Serdecznie zachęcam Was do tego, żebyście wspierali rozwój kanału Polityka Zagraniczna za pośrednictwem portalu Patronite. Za każde takie wsparcie serdecznie Wam dziękuję i do zobaczenia. Kolejny film powinien ukazać się w weekend. Do zobaczenia.